Witamy Was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku naszego podcastu. W tym odcinku odpowiemy sobie na pytania, od czego zaczynamy z tym projektowaniem.
Tak, tak. Jak wygląda pierwsze spotkanie, jak się do tego spotkania przygotować i o czym warto wiedzieć przed takim spotkaniem.
Właśnie. No zaczynamy od czego? Zaczynamy od kontaktu z projektantem. Dobrze by było, żeby taki kontakt nastąpił dużo wcześniej. Pamiętajcie o tym. To nie jest tak, że jeśli chcecie ogród na wczesną wiosnę zacząć wykonywać, to wtedy się do nas zgłaszacie. Nie, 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 nie. To tak nie działa. Pamiętajcie, że no, trzeba sobie przyjąć, że te nasze terminy też są dłuższe, że my też mamy pewien czas pracy nad projektowania.
Sam etap projektowania, prawda?
Dokładnie.
Musimy wziąć pod uwagę to, że to nie jest tak, że rozpoczynamy pracę nad projektem, modelowanie terenu, budowanie wszystkiego.
Tak.
Na to potrzebujemy czasu. Później potrzebujemy czasu również na wprowadzenie zmian, które nadadzą klienci, tak? Czyli Wy również potrzebujecie czasu, żeby się nad tym zastanowić.
Oczywiście, a to tylko projekt.
Później my musimy to wprowadzić i znowu się spotykamy na kolejnej akceptacji, prawda?
Dokładnie, a poza tym bardzo istotne jest to, że pamiętajcie, to jest projekt, a potem realizacja, dogranie czasu wykonawców, zamówienie materiałów w dzisiejszych czasach, powiem szczerze, nieraz bardzo trudne, tak, nieraz bardzo długie terminy oczekiwania na dany materiał.
Zamówienie materiałów. To jest dość duże wyzwanie, tak. Tak. Czasami nawet do pół roku.
Tak, ostatnio spotkałam się z taką sytuacją właśnie, gdzie na płyty chodnikowe trzeba było czekać.
No, ja tak samo, płyty betonowe. Pół roku było minimum pół roku czasu oczekiwania.
Tak, właśnie. Dobra, czyli mamy tak, kontakt z projektantem wcześniej, umawiamy się na spotkanie.
Tak.
W Twoim przypadku spotkanie online.
Online, głównie online. Oczywiście zdarza się tak, że spotykam się też z kimś, klient zażyczy sobie, żebym przyjechała, ponieważ ja mam jakby ogrody tak naprawdę w całej Polsce i za granicą, dlatego jest to przeważnie online. U Ciebie jest to zdecydowanie bardziej lokalnie, więc Ty przyjeżdżasz, tak?
Tak, tak, tak. U mnie te spotkania są zazwyczaj w terenie, na żywo widzę się z klientami. Ale to nie ma znaczenia, bo tak naprawdę po pierwsze oczekujemy od klientów tak zwanej dokumentacji technicznej.
Tak.
I tutaj, co ważne, mapa do celów projektowych przynajmniej, albo jest jakaś...
Tak. Tak, potrzebujemy mieć budynek, który jest wrysowany w mapę, czyli dokładne położenie tego budynku oraz projekt tego budynku, po to, żebyśmy mogli stworzyć model, chyba że akurat Jest to świeżo postawiony dom i klient ma jeszcze kontakt z architektem i może go poprosić o gotowy już model 3D danego budynku, prawda?
Tak, różnie z tym bywa.
No różnie z tym bywa, ja też mam takie doświadczenie, że czasami łatwiej rozrysować samemu, no ale czasami tak jest.
<laughs> Pozdrawiamy! Tak. Czasami tak się zdarza, natomiast tak, czyli potrzebujemy rzut parteru, rzut poddasza, rzut dachu, 4 elewacje, tak, z czterech stron.
Elewacje.
Dobrze, czyli dokumenty mamy, a co jak ich nie mamy? Co jak nie mamy mapki, co jak nie mamy projektu, bo tak się też czasami zdarza, stare domy albo jakaś taka sytuacja niejasna, ktoś kupił dom od dewelopera, stracił go, no przeróżne są sytuacje, tak?
Tak, tak. Tak, tak, tak. Czasami są od dewelopera na przykład wrysowane nie w skali, prawda?
O, to, mhm.
Żeby optycznie działka wyglądała na większą niż jest. No ale to jest jakby temat na inną rozmowę. Możemy się posiłkować oczywiście geoportalem, możemy się posiłkować mapami Google, a jeżeli to jest za mało, to warto jest wtedy wykorzystać drona.
Tak, no właśnie. Tutaj ja zawsze powtarzam, że dron w dwóch przypadkach i model terenu. W przypadku, kiedy działka jest nachylona, ale też w przypadku, kiedy nie mamy dostępu właśnie do tych wszystkich mapek, do rzutów i nie, no to też jest ciężko tak naprawdę, żeby klient sam sobie to tak idealnie niekiedy wymierzył, prawda?
Tak, tak. Nie zmierzył, tak, tak, tak.
To wszystko zależy od tego, jak bardzo skomplikowana jest działka.
Czasami co prawda wystarcza zwykłe zdjęcie z drona, tak?
Tak, też.
Wystarczy nam 2D i też sobie poradzimy, tak?
Tak.
Nie trzeba wtedy tego drona geodezyjnego. Myślę, że też warto wspomnieć, że to nie są duże pieniążki w tym czasie, teraz, prawda? W sensie wynajem takiego drona geodezyjnego, bo jest to koszt około 1000 złotych, tak?
Tak, tak. Tak, dokładnie, dokładnie tak. W moim przypadku przynajmniej tak to wygląda, że do klienta jedzie bezpośrednio osoba, którą zlecam i która robi taki lot i później wykonuje na podstawie tego lotu model 3D.
Tak, tak. W przypadku projektów online tak samo może to wyglądać w taki sam sposób, czyli jeżeli klient ma właśnie, czy to nierówny teren, czy po prostu nie mamy tej mapy, to wtedy szukamy po prostu drona lokalnego, który wykona nam zdjęcie i prześle mi po prostu gotowy model, na którym ja mogę pracować.
Super. No dobrze, no i doszło do spotkania i co dalej?
Tak. I co dalej? <clears throat> No, u mnie jeszcze do tego spotkania potrzebne są zdjęcia, ponieważ ja nie widzę terenu na żywo, dlatego potrzebuję zdjęcia, potrzebuję filmik, w ogóle super, jak ktoś nakręci jakby spacer po tym swoim ogrodzie, jak idzie i po prostu mówi, gdzie jest jakaś jego ulubiona przestrzeń albo o czym marzy w tym terenie. Świetnie też, jak otrzymam na przykład jakieś zrzuty z Instagrama, z Pinterestu, po prostu To, co zapisujemy w telefonie, a zapisujemy tego dość dużo, więc warto sobie zrobić na przykład jakiś katalog i wrzucać tam wszystkie zdjęcia, które nam się podobają.
Ale mówisz tu już o inspiracjach, prawda?
Inspiracje, tak.
Pewnych, tak. Natomiast co do samych zdjęć i nawet tego modelu terenu, o którym mówiłyśmy, to pamiętajcie, żeby przypilnować też okresu, w którym robicie te zdjęcia, bo bardzo chciałybyśmy otrzymać zdjęcia ogrodu, który jeszcze ma na przykład drzewa mają ulistnienie, nie jest pokrywa śnieżna.
Tak. <laughs> I byliny są jeszcze na zewnątrz. <laughs>
<laughs> Tak, nie jest jeszcze pokrywa śnieżna. Także to też jest ważne a propos tych terminów, o których żeśmy mówiły, prawda?
Tak.
Że jeśli ktoś zadzwoni do nas w środku zimy, a tu metr śniegu leży, no to tak troszkę ciężko, żebyśmy zaczęły no już nie da się.
Mhm. No nie da się, nie da się. Chyba że są jakieś zdjęcia na przykład z wakacji, to wtedy jest naprawdę dużo szukania, więc lepiej przygotować się do tego po prostu wcześniej.
Tak. Dokładnie. No dobrze, no i jesteśmy na spotkaniu.
I jeszcze, Ania, wspomnijmy o wizualizacjach z wnętrza, tudzież zdjęciach z wnętrza.
Tak.
U mnie to jest bardzo ważne, ponieważ tak jak Ty, jest szansa, że ktoś Cię zaprosi na tą herbatę i zobaczysz to wnętrze, o tyle ja bazuję na tych właśnie zdjęciach, dlatego często proszę o wizualizację albo właśnie zdjęcie ulubionego pomieszczenia.
Jest szansa.
Może to być salon, może być kuchnia albo pokój, tak naprawdę dowolnie. Ważne jest tylko to, żeby to oddawało jakby sposób patrzenia danej osoby na przestrzeń, ulubione kolory, dodatki, czy ma być bardziej prosto, czy właśnie bardziej udekorowany.
Tak.
Wiele to pokazuje, prawda?
Bardzo dużo, bardzo dużo.
Mhm.
Ja często przyjeżdżając na działkę do klienta, już widzę, jeśli patrzę na bryłę domu, na elewację, to już mniej więcej wiem.
Szczególnie jeżeli to jest nowy dom, prawda?
Tak.
Bo jeżeli ktoś kupuje dom, to tutaj bywa różnie.
To już różnie, dokładnie.
<laughs> Mhm.
Natomiast jeśli to jest nowy budynek, to on już bardzo definiuje to, jaki będzie styl ogrodu i co się w tym ogrodzie pojawi.
Tak, tak.
No dobrze, no i teraz dochodzi do spotkania i na tym spotkaniu
Omawiamy sobie poszczególne fragmenty ogrodu, prawda?
omawiamy, tak, omawiamy i myślę, że to zaangażowanie zarówno nasze, jak i klienta jest bardzo istotne, jest bardzo ważne, prawda?
Mhm. Tak, przy czym jakby i tak myślę, że kluczem do sukcesu są nasze pytania. Nie wiem jak Ty, ale ja zawsze tych pytań zadaję aż za dużo, żeby później mieć jakby obraz całej sytuacji, tak?
Tak.
Oczywiście najważniejsze jest nasłonecznienie, bardzo ważna jest gleba, czasami dobrze jest tą glebę po prostu zbadać, jeżeli po prostu nie wiemy, jaka ona jest. Istotne jest to, co w ogóle ma się znaleźć i kto będzie użytkował ten ogród, prawda? Czy będą małe dzieci, czy będą zwierzęta, czy osoby starsze.
Tak. Tak, no właśnie. Bardzo istotne jest, bo jeśli wiemy, że są jakieś maluchy w domu, czy są, czy będą, to my musimy już to wcześniej wiedzieć, szczególnie w przypadku też, tak jak ja projektuję ogrody ze skarpami, które są niebezpieczne, prawda, bo jest...
Tak, tak. Czy na przykład wokół basenu, prawda?
Tak, dokładnie.
Mhm.
My musimy to wiedzieć. Musimy to wiedzieć również pod względem roślin, bo czy pies, kot, czy no przede wszystkim dziecko może sięgnąć i coś sobie tam do buzi wsadzić, czy zjeść w przypadku zwierząt, prawda?
No, żeby nie było trujących. Mhm.
Także to jest bardzo ważne, te wszystkie informacje są istotne.
Tak, a poza tym dochodzą takie tematy jak ulubiona kolorystyka, czy ogród ma być bardziej zwiewny, czy ma być zimozielony.
Tak.
Tak naprawdę takie preferencje użytkowania. No i oczywiście odpowiedzenie sobie to, co już wspominałam, na pytanie, co ma się znaleźć, czy ma być jakieś miejsce do grillowania, czy jakaś altana, pergola, czy właśnie kącik dla dzieci.
Tak. Tak, bardzo ważne jest, żeby w momencie, kiedy się kontaktujecie z nami, to żebyście już sami wiedzieli, jak chcecie, żeby to wasze życie ogrodowe wyglądało, prawda? Jak sobie to wyobrażacie? Czy lubicie na przykład często grillować ze znajomymi? Czy ten aspekt życia nie jest Wam do niczego potrzebny? Czy chcecie, żeby był basen, czy niekoniecznie, bo tego też nie potrzebujecie. Na przykład często wyjeżdżacie i nie potrzebujecie takich elementów. To jest bardzo ważne, żeby się nad tym zastanowić.
Tak, i przede wszystkim, jeżeli nie macie pewności, że będziecie z czegoś korzystać, to po prostu tego nie róbcie. Zawsze można to dołożyć, a bez sensu jest na przykład robić coś, z czego później nie będziecie korzystać, a będzie trzeba o to dbać i to pielęgnować.
Ale wiesz co, bardzo ważne to, co teraz powiedziałaś. Nawet jeśli nie jesteście do czegoś przekonani na 100%, jeśli w ogóle coś absolutnie chcecie z czegoś zrezygnować, to oczywiście, ale jeśli nie jesteście przekonani na 100%, to może warto, żeby to się pojawiło w projekcie.
Wiesz co, ja akurat miałam na myśli to, że na przykład ktoś nigdy nie jadł pizzy i nagle postanawia sobie robić piec do pizzy, tak?
Tak, tak.
Albo jak na przykład projektuje ktoś, albo stwierdza, że chce mieć w ogrodzie na przykład 5 miejsc do siedzenia. No to jest nierealne, tak? Żeby siedzieć w 5 miejscach naraz.
Znaczy 5 takich stref, o to Ci chodzi, tak.
Tak, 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 tak.
No tak, czasami warto przemyśleć.
Bo.
Aczkolwiek też zawsze mówię klientom, że jeśli czegoś, tak jak mówisz, no, nie robimy, nie chcemy, jasne, ale na przykład nieraz jest taka sytuacja, Pani Aniu, bo my nie wiemy, czy jednak będziemy mieć środki na to, żeby to wykonać kiedyś, prawda?
A, no to jest tak, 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 to jest inaczej.
Więc ja zawsze wtedy mówię, ale nieważne, zróbmy to w projekcie, niech to się znajdzie w projekcie, tak, albo przestrzeń przemyślaną pod to, a potem zdecydujecie na sam koniec, jak będziecie ten ogród wykonywać.
Zróbmy przestrzeń pod to, tak.
To też jest bardzo ważne, że ten ogród się wykonuje etapami, prawda?
Tak.
To nie jest nigdy tak, że to od razu wszystko się pojawia.
Tak, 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 dokładnie. Ja też widzę to, że czasami dobrze, żeby ktoś pomieszkał w danym miejscu, poznał to miejsce, zastanowił się nad tym miejscem, zobaczył, jak jest w ogóle nasłonecznienie.
O tak, to jest bardzo ważne. Tak.
Ja tak myślę, że tak naprawdę najtrudniejsze jest to, jeżeli danego miejsca w ogóle nie znamy. I wtedy ja zadaję pytanie na przykład, jak jest z wietrznością, a ktoś po prostu nie wie.
Nie wiem, tak, zgadza się. Masz rację.
Bo to wiesz, niektóre rzeczy dopiero wychodzą po czasie, no nie?
Tak, oczywiście, to jest tak jak z domem, prawda? Że musimy czasami, jak to się mówi, drugi czy trzeci dom zbudować, żebyśmy wiedzieli, co nam tam już nie pasowało.
Tak, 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 tak.
Z przestrzenią też jest tak. Klient bardzo nieraz potrafi perfekcyjnie powiedzieć, gdzie na przykład są jakieś zastoiska, gdzie stoi woda, prawda?
Tak, tak, cieki wodne, tak, tak.
My tego nie widzimy wchodząc na teren, a klient to może świetnie widzieć i przede wszystkim no, ma te obserwacje, gdzie jednak teren jest bardziej nasłoneczniony, gdzie mniej. I te wszystkie uwagi związane z sąsiedztwem.
Mhm. Albo gdzie lubi przebywać po prostu, tak?
Tak.
Mhm.
No i właśnie, i co ważne, obserwujmy otoczenie zewnętrzne, bo ja mam wiesz, wrażenie czasami, jak gdzieś patrzę na sposób wykonywania ogrodów, że gdzieś tam bardziej skupiamy się na trendach, czy na tym, co gdzieś podpatrzyliśmy u sąsiada, a zapominamy o tym, co my mamy w otoczeniu w ogóle tego ogrodu, prawda?
Tak, to jest kluczowe. Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to otoczenie jest zielone, czy to otoczenie, tak jak w Twoim przypadku najczęściej jest to na przykład szereg budynków, ulica, takie typowo miejskie otoczenie.
Tak, tak, tak. Mhm.
Czy na przykład jest bardzo zielono, prawda? I też nie można wtedy powodować, że ten projekt i ten ogród będzie gdzieś przeważał nad tym, co jest dookoła, żeby to jakby nie zabierał tego uroku.
No trzeba się po prostu też dopasować, prawda?
Tak.
Warto również zwrócić uwagę na to, co rośnie u sąsiadów, bo jest duże prawdopodobieństwo, że to samo będzie dobrze rosło u nas, prawda?
Tak. W przypadku jakiegoś takiego przyjmowania się roślin, prawda?
Mhm. Tak, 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 dokładnie.
Tak, a jeśli chodzi o te inspiracje, to ważne jest, tak jak mówiłaś, żeby sobie coś tam znaleźć, co nam się podoba.
Mhm. No na pewno jest wtedy łatwiej, tak? Że jeżeli mamy już coś wybrane, upatrzone i pokażemy to projektantowi, to projektant nie skopiuje, ale zainspiruje się tym.
Tak.
Stworzy coś innego, bardziej dopasowanego nawet niż Wam się często może wydawać, prawda? Nie wiem, czy tak jest u Ciebie, ale u mnie jest tak, wow, o czymś takim marzyliśmy, ale nie wiedzieliśmy, w jaki sposób to wyrazić, tak?
Tak. Tak, tak.
Więc to jest kluczowe. No i tak jak już powtarzałam wcześniej, że kluczowe jest nawiązywanie do wnętrza, tworzenie spójnych przestrzeni, no bo to tak współgra wszystko, tak? Na przykład mamy piękne okno kuchenne, z którego widzimy kwitnące hortensje czy inne drzewa.
Tak. Tak, właśnie, skupmy się na tym, gdzie najczęściej przebywamy, przez które okno najczęściej patrzymy.
Mhm. Tak, tak, tak. Mycie naczyń, prawda?
<laughs> Gotowanie obiadu, prasowanie.
<laughs> Gotowanie.
<laughs>
Tak, jakby...
Tak śmieję się.
<clears throat> Ale też stwarzanie miejsc w zupełnie inny sposób, tak? Bo my już wiemy, że dużo osób pracuje na przykład zdalnie, pracuje z domu. Wtedy warto zrobić takie miejsce do pracy właśnie na zewnątrz. Mamy teraz pergole, w których możemy mieć gniazdka, przyciemnianie, możemy mieć rolety i tak naprawdę możemy siedzieć pośród zieleni i pracować.
Tak też. Tak, tak, zgadza się. No tak, czyli tych aspektów jest bardzo, bardzo dużo i właśnie ważne, żeby ktoś nam zasygnalizował, jak to jego życie wygląda i jakie ma oczekiwania.
Tak, tak. I najważniejsze jest to, żeby się nie blokować. Najpierw marzymy, a później dopiero zastanawiamy się o budżecie, bo ogród, tak jak już Ania wspominała, możemy wykonywać etapami. To nie musi być wykonane wszystko naraz. Jest też kilka dróg do tworzenia tych ogrodów. Myślę, że powiemy sobie o tym w kolejnym podcaście, od czego warto zacząć. Ja tylko szybciutko nadmienię, że możemy zrobić albo daną strefę, albo posadzić same duże drzewa, stworzyć tak zwany szkielet.
Tak.
Tak naprawdę Mamy duże pole manewru, więc marzmy, tak to się mówi? <laughs> Marzcie.
Marzmy, marzmy, marzmy.
<laughs>
<laughs> Nie ograniczajmy się w marzeniach.
Nie ograniczajmy się w marzeniach.
<laughs>
Spisujmy sobie, co tak naprawdę chcielibyśmy mieć. Twórzmy wspaniałe wspomnienia z ogrodu, twórzmy miejsce do spędzania czasu z najbliższymi, i z dziećmi, z rodziną, przy wspólnym, nie wiem, ognisku i graniu na gitarze, prawda?
Och, tak, ale się teraz rozmarzyłam, jak powiedziałaś o tej gitarze i o tym ognisku. No cudownie.
Myślę, że to jest coś, w jakim kierunku będziemy chcieli Was przyprowadzić. Będziemy chcieli Wam pokazać ogrody w taki trochę nowy sposób, być może którego jeszcze nie znacie.
Tak. Tak.
Z zupełnie nowymi funkcjami. Nie tylko miejsce na grilla, ale właśnie miejsce budowania wspomnień.
O, tak, tak. I takiego miejsca spędzania czasu z rodziną, co jest takie ważne chyba.
Tak, tak, tak. I też wytchnienia, prawda? W tym pędzie dnia codziennego coś wiemy na ten temat, prawda?
Tak, tak. Zgadza się.
Zapewne nie tylko i my. <laughs>
Tak powiem szczerze, że na tych spotkaniach z klientami już bardzo dużo pytań się z ich strony pojawia, przynajmniej tak, ja mam takie doświadczenia, że już bardzo dużo wątpliwości rozwiewam i na dużo pytań odpowiadam w momencie, kiedy się znajduję na pierwszym spotkaniu.
Tak, oczywiście. No, dla Ciebie wiele rzeczy jest oczywistością, ja mam to samo, a dla kogoś jest to zupełnie czymś nowym.
Tak, tak, tak.
Często też jest tak, że to są osoby, które wybudowały swój pierwszy dom, prawda?
Tak, tak.
I z życia, powiedzmy, w bloku przenoszą się do życia w domu z ogrodem.
Tak, a poza tym, wiesz, w ogóle siedzimy w zawodzie tak długo, że nieraz nie zdajemy sobie sprawy, że to, co dla nas jest oczywiste, dla kogoś może być totalnie czarną magią, prawda?
Tak, tak.
Więc ja nieraz dostaję od klientów takie pytania, które mi się wydają zupełnie banalne, a wiem, że dla nich wcale to nie są banalne kwestie. Ale ja myślę, że te kwestie sobie właśnie poruszymy w kolejnych odcinkach.
Tak, tak. Także gorąco Was zachęcamy do kolejnych odcinków. Zasubskrybujcie nasz kanał, polubcie, puśćcie dalej i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy.